Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Stanisław Wójcik i dzisiaj pomówimy sobie o takiej jednej ważnej wskazówce, jaką chciałbym Wam dać podczas planowania swojego treningu podczas elementy i odniosę też tę wskazówkę dla osób bardziej początkujących pod podciąganie na drążku, w jaki sposób sobie to rozplanować, jeśli uczycie się dopiero albo na przykład planche'a, fronta lub jakiegoś innego dowolnego elementu w street workoucie, czy to na przykład iron crossa, czy jakiegoś zupełnie innego, czy właśnie dla bardziej początkujących podciągania na drążku. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy jeszcze do konkretów, to zachęcam do odebrania za darmo e-booka o kalistenice. Link macie w opisie. Znajdziecie w tym e-booku naprawdę wiele praktycznych wskazówek. W takich typowych kalistenicznych figurach, tutaj skupimy się przede wszystkim na froncie i na planche'u, ponieważ najłatwiej będzie Wam to zobrazować, możemy wyróżnić kilka ćwiczeń, a raczej takich głównych ruchów, które możemy wykonywać. I oczywiście te główne ruchy to są takie typowe ćwiczenia pod te elementy. Tak więc przede wszystkim chyba najbardziej takie skuteczne, podstawowe ćwiczenie to są izometryczne holdy danej figury. Uczymy się planche'a, robimy holdy. Uczymy się front levera, tak samo robimy holdy. Wszystko jedno, czy robimy z gumą oporową, czy bez. Możemy tutaj to bardziej podzielić też na takie dwie kategorie, a mianowicie ćwiczenia bardziej pod intensywność. Wtedy robimy krótkie holdy, bardzo intensywne, prawie do upadku mięśniowego. Ten hold jest zazwyczaj wtedy krótki, taki mniej więcej od czterech na przykład do sześciu, siedmiu sekund. I możemy też robić holdy bardziej pod objętość. Wtedy zazwyczaj dajemy sobie gumę oporową i trzymamy nawet tę pozycję gdzieś przez piętnaście czy dwadzieścia sekund. Też polecam wtedy robić troszkę dalej od upadku mięśniowego. Wtedy bardziej przyzwyczajamy swój organizm do tego, jak odpowiednio ustawić tę pozycję pod na przykład fronta i to ma na celu sprawić, że potem jak już będziemy robić te holdy bez gumy, to będziemy trzymać dłużej tę pozycję plus z lepszą techniką. Tak więc holdy to jest pierwsza sprawa. Kolejna sprawa to wznosy. Przy front leverze typowe ćwiczenie pod, pod właśnie ten element. Następny ruch to tak zwany negatyw. Znowu oprzemy się na front leverze, jesteśmy w pozycji z nogami do góry i schodzimy sobie powoli w dół, rozciągając mięśnie, wykonujemy fazę ekscentryczną, kontrolujemy ten ruch. Negatyw mamy za sobą. Następny, już taki trudniejszy z punktu widzenia mm, praktyki treningowej i w ogóle anatomii i tak dalej, jest press, czyli robimy fronta, y, robimy kilka sekund na przykład holda i potem wypychamy siłowo y, całe ciało, cały tułów do góry. I w ten sposób już wyróżniliśmy cztery takie podstawowe y, ćwiczenia, czyli holdy, wznosy, negatywy i presy. I możemy to y, odnieść do praktycznie każdego ćwiczenia y, statycznego w kalistenice. Jeszcze takie dwa dodatkowe elementy, o których bym powiedział, to są ćwiczenia akcesoryjne, czyli bardzo takie szczególne jakieś ćwiczenia, które mają za zadanie wzmocnić jakąś naszą słabszą fazę. Tu możemy na przykład podać pompki łopatkami pod planche'a, czyli wzmacniamy tutaj mięśnie zębate przednie właśnie pod ten element. Ćwiczenia akcesoryjne i kolejna rzecz to kombosy. Kombosy możemy robić w planche'u, łączymy to sobie z pompkami w staniu na rękach, ze staniem na rękach, z negatywami, holdami, wszystko łączymy razem. Możliwości tutaj jest naprawdę bardzo dużo, ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia. Jest to jedna z metod treningowych, którą ja też polecam. I teraz tak naprawdę najważniejsza wskazówka tego filmu to jest taka, szczególnie dla osób początkujących, które się uczą dopiero jakiegoś nowego elementu, nowego ruchu. To jest, żeby w swoim planie treningowym zamieścić wszystkie właśnie te możliwe ruchy, o których sobie powiedzieliśmy wcześniej. I o ile jeszcze możemy sobie odłożyć na bok kombosy, chociaż jeśli one są takie bardzo proste i potraficie je wykonać, to też możecie sobie je robić, to takie elementy jak holdy, presy, wznosy, negatywy i ćwiczenia wzmacniające nasze słabe ogniwa powinny się znaleźć w naszym planie treningowym. I teraz pytanie, dlaczego? Chodzi o to, że jak na przykład skupicie się na robieniu tylko i wyłącznie holdów, to w pewien sposób, mm, tak mówiąc w przenośni, zabetonujecie swoje ciało tylko w jednym zakresie ruchu. A jeśli będziecie nie tylko robić izometrię, ale też e, ekscentryczną fazę, koncentrykę będziecie też ćwiczyć, to wasze mięśnie bardziej mm, globalnie i tak uniwersalnie wzmocnią się pod ten element, co może się potem przełożyć na szybszy progres. I ja też układając właśnie plan treningowy, czy osobom, z którymi współpracuję, czy sobie jak się uczę na przykład jakiegoś nowego elementu, staram się włożyć wszystkie te możliwe takie ruchy, o których mówiłem, do swojego planu treningowego. U osób zaawansowanych może być tutaj troszkę inaczej, ponieważ jeśli osoba już naprawdę potrafi robić dobrze planche'a, to nie damy jej tylko i wyłącznie negatywów. Wtedy ja bym bardziej skupił się na kombosach. Tutaj największy nacisk, ponieważ można dużą objętość wykonać tych ćwiczeń. Oprócz tego też zwykłe holdy plus, nie wiem, jakieś pompki w planche'u i tak dalej. Możliwości jest dużo, ale już takie rzeczy jak na przykład wznosy w froncie, jeśli osoba jest bardziej zaawansowana, już możemy sobie odpuścić, ponieważ one są za łatwe. Wznosy i negatywy są prostsze, moim zdaniem, od holdów i, i presów. Tutaj akurat mam na myśli we froncie, ponieważ jak możecie sobie wyobrazić, wznos w planche'u jest trudny, o ile robimy bez bujnięcia, ponieważ wtedy jesteśmy stabilnie na poręczach, tak jakby w podporze pod dipa i siłowo wynosimy do planche'a, więc tutaj inna sprawa, ale to wiadomo, że są różne elementy front i planche, pull kontra push. I chciałbym przedstawić to Wam w praktyce, jak ja bym rozłożył to w planie treningowym. To będzie taki schemat. Tak więc w dniu pierwszym zacząłbym sobie na przykład od presów i od wznosów pod front levera. Oczywiście możecie te ćwiczenia sobie mieszać z jakimiś innymi. Ja tutaj skupię się na froncie, a możecie to robić sobie z planche'em pomiędzy jakby tymi ćwiczeniami na fronta robić planche'a. Tutaj oczywiście pełna dowolność, ale załóżmy, że robimy presy pod fronta i też wszystko jedno w jakiej progresji, czy z gumą oporową, czy bez, to wszystko zależy od tego, na jakim jesteście poziomie zaawansowania, plus jest tego, że można tutaj sobie w sposób logiczny dopasować pod siebie. Tak więc presy i potem wznosy. Presy są trudniejsze, dlatego daję je na początku. Dzień drugi, troszkę inne rzeczy niż w dniu pierwszym i w trzecim, czyli właśnie kombosy i holdy z gumą. Kombosy z tego względu, że są najtrudniejsze, wymagają pracy w wielu płaszczyznach, jak stajemy na rękach i tak dalej, to musimy to kontrolować. Raczej wtedy nie zaczniemy od holdów, ponieważ te holdy zmęczą nas i słabo wtedy nam pójdą kombosy. Holdy traktujemy jako, ym, jako mniej ważną rzecz tutaj w planie treningowym, w tym akurat dniu, i dlatego dajemy je później. I z kolei w dniu trzecim chcemy wzmocnić naszego holda, statykę, izometrię, dajemy wtedy holdy na pierwszy ogień i potem jako drugie ćwiczenie negatywy, ponieważ będziemy nadal po holdach w stanie kontrolować je. Tak więc to był taki przykładowy schemat treningowy, który możecie dopasować pod siebie i jeszcze, tak jak obiecałem, podciąganie na drążku. W jaki sposób to sobie dopasować? W podciąganiu na drążku też możemy wyróżnić kilka podstawowych ruchów. Dosyć są one zbliżone do tego, co mówiłem właśnie pod elementy. Tak więc mamy negatywy w podciąganiu na drążku, mamy holdy, tylko że tutaj holdy musimy rozbić na różne fazy, czyli na przykład aktywny zwis na drążku to jest pierwszy hold, drugi hold to jest hold w środkowej fazie i holdy w górnej fazie. Tak więc trzy takie tutaj rzeczy. Mamy już dwa główne ruchy i trzeci, najważniejszy, to jest pełne podciąganie na drążku. Możemy to robić z gumą oporową lub bez. I teraz połączenie tych trzech jakby grup ćwiczeń, jeśli sobie to rozłożymy w planie treningowym na trzy czy cztery dni w tygodniu, to da nam naprawdę super progres treningowy pod podciąganie na drążku. Szybko nauczymy się tego podciągania i plus jest też taki, że przepracujemy wszystkie fazy tego podciągania na drążku. Nie będziemy robić samego podciągania z gumą oporową, bo wtedy na przykład dolna faza nasza będzie słabsza, albo z kolei górna, bo nie będziemy się podciągać w pełnym zakresie ruchu, to zależy od osoby. A jak będziemy wzmacniać się izometrycznie w każdej fazie, będziemy robić podciąganie na drążku, będziemy robić negatywy, mamy tę pewność, że przepracujemy idealnie nasze mięśnie grzbietu pod podciąganie na drążku i jak już potem przejdziemy do trudniejszych progresji, to po tym takim planie treningowym będziemy już przygotowani na zwykłe podciąganie na drążku. I to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że pomogłem. Do usłyszenia.